Hortensje można rozmnażać przez podział, odkłady albo sadzonki pędów. Rozmnażanie hortensji przez sadzonki pędowe przeprowadzamy po przekwitnieniu. Wykorzystujemy w tym celu tegoroczny zdrewniały pęd boczny, który nie kwitł. Pęd hortensji ścina się skośnie, co później ułatwi mu pobieranie wody. Usuwamy z niego liście i sadzimy w kwaśnym podłożu przy temperaturze powietrza piętnastu stopni. Rozmnażanie przez odkłady to inna skuteczna metoda powiększania kolekcji hortensji. Wczesną wiosną wybieramy długi pęd w dolnej części rośliny macierzystej. Przyciskamy go delikatnie do ziemi i kopiemy tam mały dołek na umieszczenie pędu. W następnym sezonie można odkład odkopać i oddzielić od macierzystego krzewu. Hortensja może być także rozmnażana przez dzielenie, ale to najtrudniejsza metoda.